Siemandero wszystkim tu na z tej strony. Mamy 21, minus 3 stopnie. Wczoraj była piękna pogoda, a dzisiaj na minusie. Dzisiaj na minusie. Dzisiaj mamy jedną trasę, jakieś raz dwóch dużych klientów, jeden mały i w jednej firmie mamy 3 zamówienia do zabrania, plus 2 materace u prywatnych ludzi. Trasa dzisiejsza rozpisana do około 17:30. Będziemy kończyć w Arnhem. Tam będą do zabrania 2 materacyki. I później do domu. Na razie lecimy do pierwszego klienta z jednym takim troszkę większym kartonikiem. Mamy 65 km do celu. Godzina 7:30. Wystartowaliśmy, przejechane 4 km. Także dzionek zapowiada się super. Troszkę zimno, ale bezchmurnie. Wyjdzie słoneczko, będzie inaczej. A my jak na razie lecimy w miasto. No i mamy strzelone pierwsze 64 km. Do celu zostało niecałe 6, 5,6 km. Taka to pogoda, wszystko białe, zaszronione, minus 3 na dworze.
Po 400 metrach skręć w prawo.
Taka sytuacja. I zapinamy sobie 6,5. Teraz sobie śmigamy taką landówą. Nawet las znalazłem, co w Holandii tego mało. A tu proszę, coś jest. Ładnie to wygląda, ładnie to wygląda. Wszystko przyszronione. Dzisiaj rano robię sobie kawę przed pracą. Pakuję żarcie do plecaka. I tak sobie wlazłem z ciekawości na aplikację z gazu i z prądu. Zobaczyć, jak tam zużycie wygląda, bo ostatnio trochę zimno. I się grzeje, wiadomo, nie? Okres już taki zimowy. To się przeraziłem. Muszę zobaczyć, ile mi podnieśli za gaz, albo czy ja mam coś z piecykiem. Dzienne zużycie gazu, a nie mam, powtarzam, czyli mówię, nie mam ciepło, mam 19 stopni w domu i zużycie gazu dzienne mi wychodzi 14-17 euro. 14-17 euro dziennie za gaz. Z prądem to tak miesięcznie 6 do 8 dych, no to okej. Ale żeby za gaz płacić No, podchodzi 400 euro za sam gaz w skali miesiąca, także coś tutaj jest nie tak, coś tutaj jest nie tak. Trzeba się tej sprawie przyjrzeć. Tak nie może być, no gdzie tam? 400 miesięcznie. I żebym jeszcze miał z 22 stopnie, a tu 19. Wiadomo, w okresie kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień się nie grzeje, no to tam rachunki wychodziły mi jakieś 100 parę euro na miesiąc ze wszystkim, nie? Gaz, prąd. Ale teraz w okresie zimowym <laughs> potrafi piec i 400 euro spalić.
Skręć w lewo, następnie skręć w prawo.
I mówię, i wcale nie jest ciepło, jest po 19 stopni. No i jesteśmy prawie na miejscu. Prawie na miejscu. Zostało 340 metrów. 340 do pierwszego klienta.
Lekko w lewo, następnie miejsce docelowe znajduje się po prawej stronie.
Okej, teraz będziemy sobie szukać. Numer wolne, wolne. Numer 10A. 10A nie znalazło, znalazło 10. No taki to TomTom jest, że często, gęsto nie znajduje adresu.
Znajduje się po prawej stronie.
Jak jest 10, to pewnie będzie i 10A na jednej chacie. Ta, tu jest dycha. No i wyjeżdżamy sobie od pierwszego klienta. Jesteśmy w lesie. Tak to wygląda. Stryk. Pyk. I przedzieramy się teraz. Przedzieramy się. Nic nie zahaczę drzewa. Życie, życie. Życie jak w Madrycie. Uciekniemy troszeczkę na lewo. Mniej krzaczorów. Tam jest nawalone dosyć sporo. O, lecę lusterkiem. Kurde. Taka sytuacja. Jep. No co zrobicie? Co zrobicie, jak nic nie zrobicie? A potem, czemu fura porysowana? Właśnie temu. Jak się daje takie zlecenia, to później tak jest. Choineczka, tu też przyhaczymy. I to ładnie. Pyk. Ja pierdzielę, normalnie poezja.
80 metrach skręć w lewo.
Taka sytuacja. Teraz trochę w prawo. Dobra. Stryk.
Ale jaja, tam też ciężarówka stoi, a ja tam muszę jechać. Ciekawe. A on przed chwilą tędy przyjeżdżał, czyli coś nie tak. Coś jest nie tak. Chyba się gościu zgubił. Dobra. Zaraz zobaczymy.
Skręć w lewo.
Ło, jakie wertepy. Boże, ratuj. O i wyjechaliśmy sobie, wyjechaliśmy z pola bitwy. Normalnie. Wóz do zadań specjalnych. Tak, a ja jestem jego pilotem, kapitanem i tak dalej. Dobra. Lecimy dalej. Teraz mamy 71 kilometrów. I tam już mamy dużego klienta. Mamy dużego klienta. Meble. Meble takie w paczkach popakowane na paletach leżą. Jest tego połowa prawie ciężarówki. No 1/3 do tego klienta i reszta będzie do drugiego klienta. Także mam teraz dwóch pod rząd dużych klientów, gdzie trochę na rozładunku zejdzie. Taka sytuacja. A ci tutaj gałązki wycinają. O, pyk. Wycinają gałęzie z hoverkera.
Po 300 metrach skręć w prawo, N304.
A my sobie lecimy, lecimy. Ale nam kurde znalazło drogę. <laughs> Za dupiami takimi. Lasami, polami, lasami, polanami. Innymi nananami. Gdzie to teraz, Katarina? W prawo, jo? Okej. Stryk.
Skręć w prawo.
Kieruneczek. O, takie oto widoki w Holandii z rana. Biała polana z rana. I tak sobie pykamy. Pyk, pyk, pyk.
Po 800 metrach jedź do przodu, N304.
Tu by się fajnie krosikiem polatało. <laughs> O! Normalnie na koło po śniegu. Taka sytuacja. Ale nie mamy krosa, mamy Gigsa. Także zapomnij o krabinach, tuna. Już doszedłem, skąd takie zużycie wielkie się wzięło. Dlaczego tyle kasy? W tamtym roku metr sześcienny gazu kosztował 80 centów, a teraz Rutę paruwa podniósł do euro prawie 50, czyli o 90% Podskoczył gaz w Holandii. Nie patrzyłem jeszcze tylko na prąd, <clears throat> ale też jest więcej. Ale gaz 90% jest droższy, no prawie kurwa 100% jak w tamtym roku. Dlatego takie rachuneczki odnotowałem dzisiaj z rana. Taka sytuacja, słabo, słabo, żeby w ciągu jednego roku o prawie 100% gaz poszedł. Ja pierdzielę. No i mamy dzielnicę przemysłową.
Lekko w prawo, następnie skręć w prawo.
Mamy dzielnicę przemysłową. I szukamy sobie teraz adresu 13A. To będzie jakaś firma Faumus BV.
Skręć w prawo.
Faumus BV i tam schodzą mebelki. Dosyć sporo tego mamy. Ale fajnie, bo jest jeden klient duży i dużo ładunku się pozbywamy, nie skaczemy sobie na pyk pyk po firmach. I mamy 13A, czyli tutaj zrzutka. Okej, idę do biura się zameldować. No i czekamy sobie, czekamy. Gościu ma zaraz przyjść mi pomóc. I zrzutka tu, gdzie to autko. Także cała pół ciężarówki mamy zawalone gracikami. Ja sobie trochę podjadę. Ja sobie troszkę podjadę, żeby nie było zbyt daleko wózkiem jeździć. No i zrzucony, teraz sobie wjedziemy paletami, zabezpieczymy resztę ładunku, żeby nam się nie obaliło i ciśniemy do kolejnego dużego klienta. Także tego mamy za sobą. Fajnie, pan pomógł, zajebiście. Wjeżdżam, idę na kawę do niego i ciśniemy dalej. Pstryk, pyk, myk. Malina. Opuścimy, wyłączymy. Nawet nie trzeba zabezpieczać. To jest wszystko lekkie pudło. Dobra, idę na kawulca. Kawusie mamy, także do kabiny zawijamy. Opa! Stary do kabiny wchodzi. Dup, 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 dup. I jeszcze porozlewał. <laughs> I porozlewał po papierach. A co? Dobra. Muszę to ogarnąć. Dobra. Nie ma źle. I tak tutaj sprzątam praktycznie po każdej trasie.
I tak tutaj wiecie, o co chodzi, fajurami najaram. Muszę przestać palić, bo to jest niezdrowe i pieniędzy dużo kosztuje, ale powiem wam, z tym gazem to masakra. No teraz też do kumpla dzwoniłem niedawno, przed przyjazdem tutaj do tego klienta. No i było 80 bodajże 6 centów za metr sześcienny. Teraz wchodzę w Eneco w aplikację, bo stamtąd od nich mam gaz. Euro 40 z hakiem niecałe euro 50 jakoś. Nie chcę teraz kłamać, czy tam było 5 centów więcej czy mniej, ale jakoś takoś. Dobra, tutaj do śmietniczka mojego, takiego chwilowego. No co, zakończę zaraz sobie komputer i ciśniemy do kolejnego klienta. Do kolejnego mamy 76 km i tam mamy to, co widzieliście na paletkach. Tam już nie będziemy ręcznie tego rozpierdzielać, tylko paletkami sobie zrzucimy na firmę i tyle. Potem jedziemy na inną firmę odebrać też jakieś mebelki, ale tam jakieś 3 sztuki mają być i zobaczymy, co to będzie. I kolejnie dwóch klientów prywatnych po materace i spadamy do domu. Patrzyłem, na wpół do piątą dokładnie jest koniec dnia. Czekajcie, tu mam być na 11:42, a według planningu, momencie, nie mogę wam pokazać, wiecie, o co chodzi. Mamy być na 11:56. O, no powiedzmy, że jestem na czas. Dobra, zapierdzielamy. Nie ma co makaronu na uszy nawijać. Także widzicie, jak moja robota wygląda, przynajmniej jak jeżdżę sam. Bo jak jeżdżę, mówię, dla Ikei, to już nie polecam. Nie polecam się tam pchać, no bo będziecie dźwigać na grzbiecie kilogramy ludziom do domu wnosić, szafy i tak dalej. Ale jak kogoś to nie razi, no to fos przyjmuje. A jak kogoś załatwię, to jeszcze dostanę 500 euro. <laughs> Ale ja nie mam, mówię już, w ostatnim filmiku mówiłem, nie mam kogo polecić, także ja nikogo nie załatwiam. Ale dla chcących to potrzebują kierowców jak cholera, także aplikować, aplikować i jeszcze raz aplikować. No. Tak jak ja sobie właśnie nagrywam, ja nagrywam tylko wtedy, jak jeżdżę sam, jak mam właśnie takie załadunki, gdzie sam mogę pracować, to sobie nagrywam.
Na końcu drogi skręć w lewo.
Wiadomo, przy koledze Holendrze czy tam innym Polaku, to nie będę pajacował z kamerą, wiecie, o co chodzi, bo powie, no kurwa, człowiek jest nienormalny, nie?
Skręć w lewo.
No, wiecie, co jest 5, także jak jeżdżę sam, to nagrywam.
Po 100 metrach skręć w lewo.
No i zbliżamy się powolutku, jesteśmy w Emmen, północny wschód Holandii, gdzieś tam nad Hengelo.
Po 200 metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem.
Stąd do bazy mamy jakieś 190 km, myślę, że będzie.
Następnie skręć w prawo.
Także stąd jak skończymy, to mamy tutaj też właśnie jeszcze jeden załadunek.
Skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem. Następnie skręć w prawo.
Tutaj mamy jeden załadunek.
I później lecimy gdzie? Arnhem, Arnhem. Tam po materacyki. Dobra, wbijamy. Magazyn musi być gdzieś tu. Gdzieś z tyłu sklepu, inaczej być nie może. Żeby inaczej było. Także, no i pięknie. Pyk, pyk, pyk. Będzie gdzieś tu, tutaj. <laughs> Dobra, ustawiamy się i zrzutka. Zrzutka, piękna lokacja. I to mi się podoba, to mi się podoba. Takie lokacje mi się podobają. Zero krzaczorów, zero lasu. Podjeżdżacie pod sklep i bęk z tyłu w cholerę placu. Można się gonić na golasa z wózkiem widłowym i paletami. <laughs> Dobra, lecim. Pięknie, pięknie, że aż mięknie. Rozładowaliśmy się. Pod jednym adresem było, bo tutaj mają, kurczę, wiecie, kilka adresów, a wszystko jest w jednym magazynie. Rozumiecie, o co kaman, nie? No, także pięknie wszystko załatwiłem w jednym miejscu. <laughs> Rozładowałem wszystko, co miałem na aucie, pobrałem 4 euro palety z jakimiś tam łóżkami, kartonikami, innymi nanonami i teraz ciśniemy do Arnhem 140 km. I tam mamy ostatnich dwóch klientów, tak jak już trzeci raz mówię, z materacami.
Po 50 metrach skręć w lewo.
I z Arnhem już będziemy ciśli do domu. Czekajcie, będę tam na 9 po drugiej, a według planu 3:18, także <laughs> dzisiaj będę wcześniej, w pół do piątej, to myślę, że czwarta na bazie najpóźniej wyląduje.
Skręć w lewo.
Także fajnie, fajnie, pięknie. Będzie czas na montaż tego filmiku. Albo tego ze wczoraj, z 20. O, no bo tam mam troszeczkę zaległości. Nie było kiedy nagrywać. Znaczy nagrywać było kiedy, bo jeszcze ogólnie to mam, kurczę, gdzieś tam dwa filmiki zaległe do zrobienia, ale to je tam gdzieś wrzucę w późniejszym okresie. Na razie pobawię się z dniem wczorajszym i z dniem dzisiejszym, tak żeby coś było, tak żeby coś było. Dobra, ciśniemy. Ja sobie zaraz jeszcze tylko wrzucę z plecaka, wyciągnę potężnego mój podgrzewacz do posiłków
Po 200 metrach przejedź przez rondo i wjedź trzecim zjazdem N391, kierunek Krosno.
i za pół godzinki posiłeczek. A na razie to lecimy na Szczecin po karabiny z Palestyny. Znowu kolejny lockdown w Holandii. Wszystkie sklepy poza spożywkami pozamykane. Wszystko pozamykane. Taka sytuacja.
Omikron zaatakował i pozamykali się. <laughs> A mają 80% wyszczepialności śmiercionkom. Także co to zmienia? Nic to nie zmienia. 80% ludzi zaszczepionych, a i tak w piździe jest wszystko pozamykane nadal.
Po 200 metrach przejedź przez rondo i zjedź trzecim zjazdem N391, kierunek Gronnym.
Taka sytuacja. Patrzcie. A nie, to jest... Tutaj jest straż pożarna. Tutaj mamy KFC, to tylko coś takiego a la McDrive jak w Macu.
Przejedź przez rondo i zjedź trzecim zjazdem.
Wszystko zamknięte, nie ma nic. Nie ma nic. No i okej. Strzelimy sobie 30, 15 wykręcona, teraz czaśniemy sobie 30, od razu jest czas, żeby sobie opierdzielić ryż z mięchem. Mam godzinę i tak przed czasem planowanym, także ciśniemy sobie z pauzą. Ciśniemy sobie z pauzą. Taka sytuacja, hemoglobina i gabina. No i witamy w Arnhem, witamy w Arnhem. Do celu kilometr.
Skręć w prawo, następnie skręć w lewo.
Wolne, wolne. <clears throat> Także tutaj mamy ostatnie dwa zlecenia do wzięcia. No i mamy pierwszy materacyk zapakowany. Tam są też zwroty, tutaj też. Teraz przyjechaliśmy po ten materac, jesteśmy na centralnym w Arnhem. Taka sytuacja. Tak to wygląda. Tam jest cały dworzec. Także lecę do kolejnego klienta, jeszcze jeden materacyk i uciekamy do domu. No i powolutku sobie ruszyliśmy do kolejnego 7,6 km. Takie centrum Arnhem. Ciekawa okolica, te Arnhem, ciekawa miejscowość. Pstryk, pstryk, wąsko na jedno autko, pyk, pyk.
Po 200 metrach skręć w prawo.
Także motor stoi, zajebiaszczo. Także takie starsze miasteczko. Starsze miasteczko, starsze stylem, pykane. Stara architektura. Wszystkie domy chyba jeszcze jakoś powojenne. A bym się nie zdziwił, jak co niektóre i przed. Chociaż tu w Arnhem tu się działo w trakcie drugiej wojny, także chyba niewiele by z tego zostało. <clears throat> Ale w starym stylu. Stare budownictwo, wszystko stare. Takie stare miasteczko. No i jesteśmy u ostatniego klienta prawie. Za rogiem w lewo powinna być chata.
Na końcu drogi skręć w lewo, następnie miejsce docelowe znajduje się po prawej stronie.
Taka chatka puchatka. I tam zawiniemy materacyk i spadamy na os, spadamy na bazę.
I skręcamy materiał ze wczoraj i z dzisiaj.
Skręć w lewo, następnie.
Bang! No i uciekamy. Załadowaliśmy dwa materace u tego klienta, dwie osiemdziesiątki i kierujemy się teraz w stronę domu, czyli do Os na bazę. Taka sytuacja, hemoglobina i kabina.
200 metrach skręć w lewo.
Dobra, to ja uciekam, jeszcze mam 40 km na bazę. Ja uciekam, żegnam się z wami i do następnego robaczki. Yo!